Witam YouTube, z tej strony Dave, witam Was w następnym odcinku, w dwudziestym czwartym Challenge Dive In. Mamy piękny dzień, mamy środę, e, fajna pogoda na dworze, no jest dziesiąta czterdzieści pięć, ja teraz pospałem, ale właśnie piję sobie kawkę, no i pójdziemy biegać. Wczoraj był tylko rower i siłka, a już byłem taki zajechany, wieczorem mnie tak nogi bolały, już mocno, już mocno już czułem, że brak jest mocy, ale dzisiaj moc jest. Więc pójdziemy sobie biegać, zaraz zrobimy dyszkę, dwunastkę, ja bym celował w dwunastkę, no żeby godzinę biegu sobie machnąć porządnie, porządnie, żeby sobie pobiegać. Jutro siłka, e, no, więc tak to mniej więcej będzie wyglądało. Więc e, zapraszam Was do oglądania.
Okej, dzisiaj w planie podbiegi. E, po lesie, po lesie, no po drodze, ale w lesie. Fajny klimacik. Biega się przyjemnie, wam powiem, że naprawdę jest to jakiś taki klimacik. E, cisza, spokój przede wszystkim. Można sobie e, przyjemnie spędzić tu aktywność fizyczną. E, osiem razy trzydzieści sekund. Pierwsze podbiegi w sumie od, od e, przygotowań do maratonu, jakby nie patrzeć, ale no, podbiegi dużo oddają. Naprawdę jest takie wprowadzenie w sezon dla mnie, bym powiedział, biegowy, w sensie bieganie. No podbiegi super tutaj oddają, jeśli chodzi o trenowanie kadencji na biegu, siła biegowa, technika biegowa, super sprawa. Zaraz do Was wrócę, bo zadyszki dostaję.
Tu jest ta przyjemna góreczka, gdzie robię podbiegi. Tam dalej trasa prowadzi. Też to jest dobra trasa, wam powiem, na bieg. Wiele razy tu biegałem. Ale tutaj jest, będą podbiegi robione i później się wrócę tam i tam i polecę do siebie. Jedziemy.
Uff. A więc to by było tyle z podbiegów. Ale fajnie, wow, naprawdę. Dawno nie robiłem takiego treningu. Mhm. Zajebiście. Od razu się chce. Lubię robić w ogóle chyba każde biegowe treningi, nie klepać bazy, tylko wplatać sobie jakąś tam e, akcencik, jak oczywiście jest możliwość, bo nie zawsze e, trzeba, nie? I raczej bym powiedział, w większości przypadków nie trzeba, tylko trzeba klepać tą bazę, najbardziej się już jest na jakimś wyższym poziomie, no to trzeba więcej tych intensywnych odcinków robić. Ale fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Zrobiłem sobie pierwsze wolniej, następne szybciej.
Ostatnie dwa już z taką mocą, ale no, wracam, wracam. Dajemy śniadanko, jeszcze trochę i do pracy. Więc widzimy się niedługo.
Dobra, wróciłem z biegania. Jak widzicie, wyglądam e, no mocno. Powiem wam, że dzisiaj dwadzieścia pięć stopni w ogóle ma być. E, już to jest odczuwalne. Ostatnie dwa kilometry, no już takie em, były dosyć ciężkie, no bo w tym słońcu cały czas. Ale e, no jakoś poszło. Fajnie poszło. Fajna dwunastka, fajne podbiegi, dobry jakościowy trening. Mimo tego, że mi się nie chciało jakoś za bardzo z rana, e, to wyszło. Teraz zrobię jedzonko szybkie i idę się wykąpać, jeszcze zrobię pompki teraz, no bo za godzinę muszę być w pracy, niestety popka w taką piękną pogodę, no ale cóż, no. Robimy robotę. Jeszcze takie piwko sobie po drodze kupiłem, piwko Zero, jazz gruszkowe. Bardzo dobre. Po takim treningu to jak złoto. Tak miałem tu ładnie ułożone wszystko, a zacząłem jeść. Bajgiel to był jeszcze jeden z serkiem wiejskim łososiem. Do tego warzywa, to jest mieszanka chińska akurat w sosie pomidorowym. Trzy jajka na górze posypane tą przyprawą do jajek. Wieczorna pora. Ja robię tosty właśnie, bo zostało mi czterysta kalorii całe, więc, więc robię tościki. Takie biedne tościki, bo w sumie już tu nie ma nic za bardzo w lodówce do takiego obkładu, ale no sam fakt, że sobie tościk wleci, żeby coś chociaż przegryźć, żeby, żeby, no bo tro-, czuję trochę głód, jadą o dziewiętnastej, a jest teraz dwudziesta druga, więc chwilę po. Więc zrobimy tościki, do tego może jakiś ogóreczek i będzie pasować. Właśnie ten balans, o którym mówię, ludzie. Rano bajgiel z łososiem i serkiem wiejskim, do tego jajeczka, warzywka, a teraz dwa tosty z keczupem. Ale no trzeba się jakoś ratować na tym, na tym redu. Spoko mi wyszło, bo dwa tysiące sześćset kalorii dzisiaj, więc ideolo. Zajadam troszkę odpoczynku i będę się kładł spać. Widzowie, pora na sen, bo jest dwunasta godzina. Dzisiaj fajny dzień, ogólnie miałem dobre nastawienie, dobry vibe, fajnie było. Ten bieg też fajnie siadł. Ogólnie to dość mocno mi wszystko boli, szczególnie tak zakwasy na klatce wczoraj. Mocny wczoraj trening siłowy wpadł, ale fajnie. Właśnie tak chciałem pobudzić tę klatkę piersiową. Nieźle siadło, nieźle siadło, bo czuję naprawdę, po tych rozpiętkach czuję. Dzięki, że oglądacie, dzięki, że jesteście i a my i widzimy się już jutro.